Czy nam się to podoba, czy nie, świat składa się z absurdów i warto w takim wypadku zadać pytanie, co z absurdami w Premier League, bo tutaj także ostatnio robi się bardzo gorąco. Everton po raz drugi w tym sezonie może zostać ukarany odjęciem punktów, z kolei Nottingham Forest może spotkać taka sama kara. Pytanie tylko dlaczego? Dlaczego Newcastle jako zespół, który ma najbogatszych właścicieli na świecie, musi wpierw sprzedać swoje gwiazdy, aby kogokolwiek kupić, oraz co z zarzutami w sprawie Manchesteru City? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Zacznijmy może od sprawy Evertonu oraz Nottingham Forest. W poniedziałek okazało się, że te dwa kluby złamały finansowe fair play, czy też bardziej Profit and Sustainability Rules, o których mówiłem jeszcze przed tygodniem w oddzielnym filmie, to znaczy straciły więcej niż 105 milionów funtów na przestrzeni 3 lat, a to z kolei oznacza, że najprawdopodobniej będą miały odjęte punkty. Gdy mówimy o Evertonie, ostatnie kilka lat to jest klasyczny przykład, jak nie zarządzać klubem piłkarskim, mianowicie niesamowicie duże inwestycje w zespół, które zupełnie się nie spłacały, spadająca pozycja w tabeli ligowej, a także jednocześnie budowany stadion ze sponsorami, którzy musieli się wycofać ze względu na to, że byli z Rosji, co z kolei także odbiło się na finansach klubu, bo zwyczajnie przez sankcje ich inwestycje nie były możliwe. To wszystko sprawiło, że Everton przekroczył już raz finansowe fair play i w listopadzie tego roku został ukarany odjęciem 10 punktów. Dlaczego zatem teraz ta sytuacja może się powtórzyć? I tutaj należy Premier League pochwalić, bowiem kara, która została przyznana Evertonowi w listopadzie, odjęcie 10 punktów, to była kara jeszcze za sezon 21-22 i między innymi w zeszłym sezonie Leicester City i Leeds United, czyli zespoły, które spadły z ligi, ale walczyły o utrzymanie do samego końca właśnie z Evertonem, wniosły taki pozew, czy bardziej zarzut do Premier League, że dlaczego ta kara jest przyznana tak późno, dlaczego ta kara nie jest przyznana w poprzednim sezonie, skoro wtedy, jeśli Evertonowi odjęto by 10 punktów, zwyczajnie te drużyny byłyby w innej sytuacji w walce o utrzymanie. Aby uniknąć takich sytuacji, Premier League chciała przesunąć deadline i faktycznie to zrobiła, bowiem w tym momencie wszystkie dokumenty, raporty finansowe, zeznania itd., itd. trzeba przesłać do niezależnej komisji do 31 grudnia, w tym wypadku roku 2023, w związku z czym kara może być nałożona już w tym sezonie. No i tak się składa, że i Everton, i Nottingham Forest przekroczyły Profit and Sustainability Rules, a raczej ten limit 105 milionów funtów, który właśnie był nałożony na wszystkie kluby. To oczywiście także będzie prowadzić do jeszcze większych absurdów. Dlaczego? Dlatego, bo kara, jeśli zostanie przyznana, będzie przyznana w tym sezonie, ale będzie ona przyznana mniej więcej na etapie kwietnia, czyli wtedy, kiedy wszystkie dokumenty zostaną przeanalizowane i kiedy potencjalnie zostanie podjęta decyzja. To z kolei może bardzo dużo zmieniać w walce o utrzymanie i jeśli mówimy właśnie o tej karze, warto tutaj wspomnieć o tym, że na ten moment nie wiemy jeszcze, jak duża byłaby to kara. The Sun, czyli źródło powiedzmy średnio wiarygodne, informuje, że to może być nawet 6 punktów, co umówmy się, że w walce o utrzymanie pod koniec sezonu naprawdę może być bardzo, ale to bardzo znaczące. I umówmy się, że przyznanie kary w tym sezonie jak najbardziej ma ręce i nogi, bo no właśnie, nie fair jest przewaga, którą mogą sobie wypracować kluby, które łamią Profit and Sustainability Rules w poprzednim sezonie. Jak najbardziej to ma sens, ale nie ma sensu to, że mimo wszystko wszystkie odwołania będą rozpatrzone do 24 maja, a raczej 24 maja, czyli wtedy, kiedy spotyka się Komisja Ligi. Jaki jest problem z tą datą? Problem jest taki, że będzie to 5 dni po zakończeniu sezonu, czyli krótko mówiąc 5 dni po zakończeniu sezonu może się okazać, że jednak nie spada zespół X, tylko spada zespół Y, a to z kolei wprowadzi jeszcze więcej zamieszania. Natomiast gdy mówimy o Evertonie, tam rzecz jasna każdy z niesmakiem przyjął tę informację, że po raz drugi w tym sezonie być może czeka ich taka sama sytuacja, to znaczy odjęcie punktów. Kiedy sobie spojrzymy z kolei na Nottingham Forest, tutaj każdy raczej liczył się z tym, że mając taki styl zarządzania, jaki wprowadził Marinakis na City Ground, zwyczajnie trzeba będzie mierzyć się także z potencjalnymi karami finansowymi, czy też zwyczajnie z odjęciem punktów za złamanie finansowego fair play. Patrząc na ten zespół, jak najbardziej ta drużyna występowała jeszcze przez poprzednie 2 lata, przed poprzednim sezonem na zapleczu Ligi Angielskiej, czyli Championship, a tam także ten limit jest nieco mniejszy. I nawet tam dochodziło do sytuacji, że Nottingham wydawało 2 razy tyle, ile zarabiało, natomiast to, co stało się po awansie Nottingham do Premier League, to był czysty absurd, bowiem w pierwszym okienku transferowym, w tym letnim, to było coś niesamowitego. 22 nowych piłkarzy, z kolei patrząc na ostatnie 3 okienka Nottingham Forest, czyli właśnie od momentu, kiedy oni awansowali do Premier League, zwróćcie uwagę, 42 ściągniętych piłkarzy, średnio 14 na okienko, w tym aż 6 bramkarzy, 4 lewych obrońców, 5 prawych obrońców i 6 napastników. Wiadomo, że ciężko jest zliczyć, no ale na przykład Bayern Monachium ma jednego bramkarza przez ostatnie kilkanaście lat, czyli Manuela Neuera. Rzecz jasna przewijają się tam inni zawodnicy w postaci choćby Jana Sommera czy innych bramkarzy, natomiast w przypadku Nottingham Forest liczba 6 bramkarzy ściągniętych do klubu na przestrzeni 18 miesięcy zakrawa o absurd. Rzecz jasna, całe zarządzanie Nottingham Forest, które jest bardzo, ale to bardzo grubymi nićmi szyte, wynika z dość nietuzinkowego właściciela, którym jest Evangelos Marinakis, i tak się składa, że tutaj to jest naprawdę człowiek, o którym warto nagrać osobny film prędzej czy później. Natomiast patrząc na dwie anegdoty, które dla Was przygotowałem, naprawdę one idealnie obrazują to, w jakim absurdzie obraca się całe środowisko Nottingham Forest, gdy mówimy właśnie o podejmowaniu decyzji pozaboiskowych. Filippo Giraldi, czyli były dyrektor sportowy Nottingham Forest, stracił m.in. pracę za to, że zaproponował dwóch piłkarzy. Dwóch piłkarzy, którzy niekoniecznie przypadli do gustu i właścicielowi, i całemu pionowi sportowemu, a to z kolei oznaczało, że właśnie sam dyrektor sportowy został zwolniony. Pytanie tylko, Co ma robić dyrektor sportowy, jeśli nie proponować nazwiska nowych piłkarzy? Po drugie, warto wspomnieć także nazwisko Syrianosa, czyli człowieka, który był odpowiedzialny w Nottingham Forest za rekrutację, za scouting, za określanie celów transferowych, był zwyczajnie jednym z pracowników pionu sportowego. On ściągnął do klubu i dopiął transfer Taiwo Awoniyiego, piłkarza, który został ściągnięty z Unionu Berlin i to także nie spodobało się wielu osobom w klubie. To z kolei także spowodowało zwyczajnie jego zwolnienie, natomiast kiedy okazało się, że Taiwo Awoniyi odpalił, już po 2 miesiącach Syrianos został magicznie do klubu przywrócony. Jak widzicie, Nottingham Forest to jest niekończąca się wręcz historia, gdy mówimy właśnie o przeciwieństwach, kontrastach, o jakichś sytuacjach absurdalnych, które teoretycznie nie powinny mieć miejsca w tak profesjonalnym środowisku jak klub Premier League, ale właśnie warto także zadać pytanie, czy oba kluby będą się od tych kar odwoływać. Gdy mówimy o Evertonie, jak najbardziej tak. I tutaj także warto cofnąć się do filmu, który nagrywałem w listopadzie o tym, jakie tam Everton podaje powody. Nie będę ich teraz powtarzał. Gdy mówimy o Nottingham Forest, z kolei tutaj powód jest prosty, właśnie tego przekroczenia finansowego fair play, mianowicie sprzedaż Brennana Johnsona. Walijski skrzydłowy przeszedł do Tottenhamu w ostatnim dniu okienka transferowego, czytaj 1 września, za około 47 milionów funtów, a to z kolei oznaczało, że nie może być wpisany jako taka własność, bo tak niestety określa się piłkarzy w księgach finansowych, sprzedana przez klub, za którą została przetransferowana kasa na konto klubowe jeszcze w poprzednim sezonie, który kończył się, tak jak mówię, finansowo 30 czerwca. Dlatego też wielu piłkarzy Chelsea starała się wypchnąć z klubu przed tym deadline'em i to także prowadziło do tego, że Nottingham Forest złamało finansowe fair play, ale mówi, że gdyby miało z kolei sprzedać Johnsona wcześniej, nie uzyskałoby aż tak dużej kwoty, co z kolei także samo w sobie jest absurdalne, no bo skoro chcemy, żeby kluby na siebie zarabiały, dajmy im wyciskać maksa ze swoich piłkarzy, a to z kolei oznacza, że właśnie to, co zrobiło Nottingham Forest, teoretycznie było logiczne, ale czy logiczne będzie także w oczach Komisji Ligi, o tym się przekonamy. Ale spokojnie, słowo absurd jeszcze kilka razy dzisiaj padnie, mianowicie warto teraz przyjrzeć się sytuacji Newcastle United, bo to jest prawdę mówiąc taki temat, który chciałem już zrealizować w zeszłym tygodniu, bowiem właśnie wtedy pojawiły się takie informacje, że Newcastle musi wpierw piłkarzy sprzedać, m.in. Bruno Guimaraesa czy Aleksandra Isaka, aby w ogóle kogokolwiek kupić. Jak to jest możliwe, skoro mają najbogatszych właścicieli na świecie? Tutaj wracamy do tego, o czym mówiłem wcześniej, to znaczy kluby mają sprzedawać, żeby móc wydawać i tak niestety będzie to aktualnie funkcjonować. O tym także mówił CEO, czyli dyrektor generalny Newcastle United Darren Eales w zeszłym tygodniu. Jeśli chcemy być tam, gdzie chcemy być, to znaczy w top 6, czasem trzeba będzie wymieniać piłkarzy. To przeciw intuicji, ale to część systemu PSR, gdzie zachęca się, by wymieniać piłkarzy, jeśli chcesz inwestować. Rzecz jasna, ciężko jest w tym momencie nie dostrzec tego, że troszkę Newcastle jest Hamowane i o tym także mówi Eddie Howe. Przed meczem z Manchesterem City angielski trener wypowiedział się w taki sposób. W idealnym świecie, mając swobodę, już byśmy sprowadzili nowych piłkarzy, ale jesteśmy w takiej sytuacji, jak Darren przyznał. Finansowe fair play to nasz problem i musimy przez to nawigować. I o ile Nottingham Forest i Everton to są zupełnie dwa różne światy w kontekście tego porównania do Newcastle i zarządzania całym projektem, bo Newcastle raczej znajduje się na innym biegunie, to znaczy jest naprawdę bardzo mądrze zarządzanym klubem, o tyle warto sobie spojrzeć na ostatnie lata i bilans transferowy. Ciężko jest nie zobaczyć, że faktycznie mało było tych pieniędzy dostarczonych do klubu, gdy mówimy o piłkarzach sprzedanych z Newcastle. De facto dopiero ostatnie lato to był transfer między innymi Allana Saint-Maximin, który i tak został sprzedany w oczach wielu fanów za mniej niż faktycznie jest wart, oraz Chrisa Wooda do Nottingham Forest, a to i tak dało wynik na poziomie minus 108 milionów euro, no bo wiadomo, że także Sandro Tonali swoje kosztował, nie inaczej było z Harvey'em Barnesem. Gdy mówimy o sezonie 22-23, tamten bilans był na poziomie jeszcze gorszym. Pytanie tylko, co w takiej sytuacji powinno zrobić Newcastle United, które potrzebuje wzmocnień na tu i teraz. Joelinton przecież wypada do końca tego sezonu ligowego, a to z kolei oznacza, że na ten moment Eddie Howe ma w środku pola do dyspozycji trzech piłkarzy: Seana Longstaffa, Bruno Guimaraesa i Lewisa Mileya, więc ta lista kontuzji jest szalenie długa w kontekście Newcastle. Rzecz jasna, cały styczeń i luty to są raczej mecze luźniejsze, więc jeszcze nic nie jest stracone w kontekście walki między innymi o europejskie puchary, no ale właśnie, kogoś Newcastle będzie musiało sprzedać. Sprzedaż jednej z gwiazd, to znaczy Aleksandra Isaka, Bruno Guimaraesa czy Svena Botmana, raczej nie stanie się faktem zimą, natomiast kto wie, po kogo topowe kluby ruszą latem, między innymi Arsenal miał się zainteresować w pewnym momencie Aleksandrem Isakiem, Bruno Guimaraes jest celem Paris Saint-Germain, więc będziemy to wszystko obserwować i na pewno już teraz można powolutku się rozgrzewać z emocji, patrząc na lato, bo nie dość, że Euro to naprawdę bardzo interesujące okienko transferowe, ale także to będzie musiało być przełomowe wręcz okienko transferowe w kontekście Newcastle, gdy mówimy o sprzedażach. I tutaj warto zadać sobie pytanie, kogo Newcastle może spieniężyć. Spójrzcie na zawodników, którym kończą się kontrakty z Newcastle w 2025 i 2026 roku. Spora część tych piłkarzy jest już po 30, natomiast nie zmienia to faktu, że Kieran Trippier to jest kapitan Newcastle, więc wątpię, żeby on odszedł z tego zespołu. Natomiast Callum Wilson, kto wie, to jest właśnie tego typu zawodnik, za którego można będzie zainkasować jakieś pieniądze, powiedzmy 15, 20, 25 milionów funtów, który z kolei naprawdę bardzo dużo da w kontekście finansowego fair play. Joelinton to także jest ten zawodnik, który być może z Newcastle odejdzie. Sean Longstaff to jest wychowanek i tutaj, prawdę mówiąc, także nie zdziwiłbym się, gdyby jakiś zespół z Premier League faktycznie po tego piłkarza ruszył, a to z kolei oznaczałoby czysty profit w księgach finansowych. Patrząc na piłkarzy w 2026 roku, którym no właśnie wtedy kończą się kontrakty, uważam, że Miguel Almiron czy Matt Targett to są jak najbardziej tacy zawodnicy, których raczej nie obejrzymy w dłuższej perspektywie na St. James's Park, ale prawdę mówiąc, kto wie. Pojawiają się także całkiem uzasadnione wątpliwości, czy Newcastle nie jest ograniczany przez finansowy fair play, czy ten kaganiec Profit and Sustainability Rules nie jest czymś, co hamuje kluby przed ambitnym rozwojem. I tutaj także wiele osób zadaje sobie właśnie takie pytanie, co by było, gdyby choćby Manchester City czy Chelsea były w takich sytuacjach, jak teraz jest Newcastle. I pewnie też ten rozwój nie byłby na tyle dynamiczny, więc teoretycznie właśnie to finansowe fair play, to, że kluby najpierw muszą sprzedawać, żeby później mogły wydawać, sprawia, że co by nie mówić, coraz ciężej będzie się wedrzeć do top 6, a patrząc na poprzedni sezon, Newcastle nawet jeśli zanotowało naprawdę kapitalny wręcz wynik, to i tak miało poziom wpływów mniejszy o połowę w porównaniu z najgorszym zespołem z top 6 pod tym kątem, czyli Tottenhamem. Ale kolejne lata będą pewnie pod tym względem lepsze, bowiem od kolejnego sezonu Newcastle będzie sponsorowane przez Adidasa. Z kolei także patrząc na ten sezon, tutaj pamiętajmy, że wpłynie m.in. kasa z udziału w Lidze Mistrzów. Tak czy siak, udział w europejskich pucharach to jest mus i to jest fokus na główną część tego sezonu w drugiej połowie właśnie tej kampanii ligowej. I ostatnia kwestia w tym filmie, mianowicie dlaczego Manchester City jeszcze nie został ukarany i prawdę mówiąc bardzo, ale to bardzo bym prosił, aby tutaj została zachowana pewna logika, bowiem nawet jeśli mówimy o złamaniu bardzo prostych zasad, to znaczy jeśli masz więcej niż 105 milionów funtów strat na przestrzeni 3 sezonów, masz odjęte punkty, jeśli nie, jesteś czysty. To jest dość proste, ale właśnie w takich sytuacjach i tak Everton dosłał aż 41 tysięcy stron dokumentów. Wyobraźcie sobie, jak dużo roboty musi być z analizą tak poważnych zarzutów, jakie są w kontekście Manchesteru City, gdzie doszło do rzekomo złamania aż 115 przepisów, do płacenia pod stołem, gdzie także dochodziło do tego, że niektóre firmy były zarejestrowane w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, a tak naprawdę nie istniały. To jest de facto polityka już międzynarodowa i to jest bardzo poważne oskarżenie, a do poważnego oskarżenia potrzeba także poważnych dowodów, więc tutaj pewnie ta sprawa w najbliższym czasie nie zostanie rozstrzygnięta, ale jeśli już zostanie, to prawdę mówiąc spodziewałbym się tego, że Manchester City będzie bardzo, ale to bardzo sowicie ukarany, z tym, że nie stanie się to szybko. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie o tym temacie, jakie Wy macie zdanie na temat finansowego fair play w Anglii. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Trzymajcie się, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siemano!